A, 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 no dobrze, to teraz, żeby zachować właściwe proporcje, proszę powiedzieć nam dwie pozytywne cechy taty i jedną negatywną. Bo nie może być liderem ktoś, kto nie ma żadnych wad. Bo lider bez wad odrywa się od, od społeczeństwa. Mam rację?
Tak, mój tata jest, yy, powiem w kontekście tych wyborów, bardzo zdeterminowany i odważny, co, co już pokazuje w tej kampanii. A nad wadą, no tu mój tata siedzi, potem będę z nim jechał autem, no.
To, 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 trudno, jak gdyby, gdyby wyrokiem losu czy wolą Bożą, wolą ludu został prezydentem, to nie takie strzały dostanie, jak, jak dzisiaj mógłby usłyszeć. Ma jakąś wadę, czy nie ma? <laughs>
To trud, trudno o tę wadę, tak jak tata mówi. No jestem w zakłopotaniu, muszę przyznać.
Bo i,
No wadą, wadą, wadą w tej kampanii niech będzie to, że y, przez ostatnie cztery czy pięć miesięcy, nie wiem ile ta kampania trwa, jest taty na pewno mniej w domu. Y,
Subskrybuj po więcej.